Witam miłośników ogrodów, roślin, natury, kwiatów, po prostu tych, którzy kochają rośliny. Chciałabym przedstawić jedną z roślin, która pięknym swoim potrafi dać dużo uroku w jakimś miejscu, gdzie jest troszeczkę cienia, gdzie jest więcej wilgoci. Tę roślinę akurat ja też mam w swoim ogrodzie, ponieważ mój ogród jest bardziej taki cienisty, w zależności od pory dnia, bo w jednym miejscu dochodzi słońce, w innym miejscu nie dochodzi, więc rośliny różnie, różnie u mnie tutaj mają. Ta roślina, o której chcę wspomnieć, to jest bylina, przepiękna bylina, która potrafi urosnąć na nich nawet do 2 metrów wysokości. Jest to języczka Przewalskiego. Cudna roślina. Może, żeby o niej opowiedzieć, to podejdziemy i pokażę ją, bo zachwyca swoją urodą, swoimi kwiatami. Zapraszam w miejsce, gdzie ona rośnie, żeby ją móc przedstawić Państwu. Dochodzimy do miejsca, gdzie nasza języczka znalazła tu swoje schronienie, jeżeli tak można nazwać. Języczka Przewalskiego, jak wspomniałam, pan Mikołaj Przewalski ściągnął ją z Chin i Mongolii. Tam też ona potrafi rosnąć na swoich wilgotnych gruntach, osiągając nawet 2 metry wysokości, a szerokości potrafi do metra. Jest to przepiękny soliter, czyli lubi bądź może nie lubi, i pięknie wygląda jako samotna roślina. Posadzić ją w kupie tworzy niesamowite efekty. Tutaj w ogrodzie, proszę bardzo zobaczyć, jakie piękne kwiatostany. Zapoczynając od dołu, żółkną i idą do góry, do góry. W momencie, kiedy dojdzie cała ta żółć do góry, kiedy będą rosły, o tu jest piękny przykład, to ten kwiatostan zaczyna się pochylać w dół, ten czubeczek idzie. Kwiatostany tej Tutaj języczki potrafią osiągnąć nawet 70 cm długości, więc jest co oglądać. Języczka, jak wspomniałam, jest może, jak wspomniałam, jest odporna na mróz. Świetnie rośnie w naszym rejonie. Wspaniale komponuje się z innymi roślinami, takimi niższymi. I warto ją mieć w swoim ogrodzie. Proszę zobaczyć, jakie są jej te piękne liście, dosłownie rzeźbione, powycinane. Tak, mają troszeczkę inny kolor niż na przykład tutaj funkie. Jej te takie łodyżki są takie ciemnopurpurowe, z mała czernią wymieszane, a na tych twardych łodyżkach, bo one są twarde, ładnie wygląda właśnie ten kwiat. No cóż, pooglądaliśmy troszeczkę to, pokazałam co mogłam. Mogę tylko jeszcze powiedzieć, że jest łatwa w uprawie, jeżeli się daje jej tylko odpowiednią tam wilgoć. Nie muszę aż tak nawozić, bo ona sobie świetnie daje radę właśnie tutaj w tym rejonie. Na pewno wygląda przepięknie wśród drzew takich przejrzystych, mam na myśli na przykład brzozy i pod brzozami byłaby ta języczka posadzona. Rozmnaża się też łatwo. No najczęściej wykorzystuje się ją, najczęściej wykorzystuje się to przesadzanie wiosną, kiedy są małe takie przyrosty i można rozsadzić je z tej całej karpy, znaleźć tą malutki przyrost i przesadzić na nowe miejsce. Ja tak porobiłam w kilku miejscach i efekty są jakie są. Także chciałabym zachęcić do tej naszej przepięknej roślinki, do naszej byliny, która cudownie wygląda w takich lekko zacienionych miejscach. Miejscach, które czasami nie wiadomo czym wypełnić. Rekomendowanej <laughs> języczce Przewalskiego, pana, który ją znalazł w Chinach, Mongolii. Gdzieś chodził po tych terenach i ściągnął ją do nas, do Europy. Możemy się teraz cieszyć w ogrodzie. Ja jeszcze mam kilka innych miejsc pod jakimś tam drzewem, pod jakimś tam krzakiem.
Nie są tak może dorodne jak ten tutaj, ten krzak, choć z drugiej strony nie znaczy, że mało efektowne są. Ta jest akurat wyższa w innym miejscu, również wyższa, gdzie indziej są niższe. Ale mogę powiedzieć, że pięknie ona harmonizuje z innymi roślinami niższymi. Pięknie można też zrobić, jak ona będzie w grupach, skomponować z innymi, tak jak wspomniałam, roślinkami niskimi, albo w ogóle miejsce takie, gdzie w grupie ona będzie wyglądać. Po prostu cudownie. Także na zakończenie chciałabym pożegnać, ewentualnie zachęcić do zakupu, poszukania tej rośliny. Może ktoś ma już, to też się cieszy, tak jak ja, jej urokiem. Jest łatwa w uprawie, tak jak wspomniałam wcześniej, jest mrozoodporna, nie wymaga wielkich nakładów jakiejś pracy. No nawodnienia potrzebuje tylko wilgoci, ale jest cudną rośliną. Także do zobaczenia, do usłyszenia na moim kanale. Łapka w górę, jeżeli się komuś podoba właśnie języczka Przewalskiego.